Firma WTiŚ przedstawia pompowanie dziurawej dętki. Panowie, jedziemy z tym gównem. Coś nam to gównianie wychodzi, ale nie załamujemy się. Wtisiowiec Maniek zapodał pierwsze koty za płoty. O, twarde.
Jak kutas.
Pingwina. Rośnie.
Zaraz jak pierdolnie.
Maniek, tata byłby z ciebie dumny. Pamiętajcie, podstawa to kask. Bezpieczeństwo to podstawa. Każdy wie o tym. Ale urosło. Ożeż ty w mordę kopany. Zaraz chyba gruchnie, chłopacy. Ale na szczęście mamy kask. Na szczęście mamy kaski. Panowie, kaski to podstawa.
Nie mogę!
O, Maniek coś wysiada. Ale nie. Co to się dzieje? Mańkowi mięśnie urosły. Kamil nie, Kamil jest twardy banan. Nie poddaje się.
Ja się boję, że to się spierdolę.
<laughs> Zamiast sra w gacie i ucieka. Nasz oświetleniowiec jest ciotą. Pozdro. E, ja się zaczynam bać. <laughs> Tak nawiasem mówię. Wyjdę trochę z garażu. O. Chłopa chłopacy robią. Chłopacy pracują. <laughs> Wybuchnęło. Chłopaki. Efekt. Jak zawsze gówniany.